Renata Głowacka, dzień dobry, Świat na głowie i mój gość, Andżelika Stefańska-Kowalik.
Dzień dobry, witam.
Trenerka siły i mobilności, trenerka medyczna i instruktorka sztuk walki.
Zgadza się.
Ile masz medali w domu?
Nie wiem, bo ich nigdy tak naprawdę nie policzyłam. Te najważniejsze mam 4.
4 z Mistrzostw Świata w Chinach.
Tak, to są te moje najważniejsze z Mistrzostw Świata w 2010 i w 2012 roku.
Mhm. A z Mistrzostw Polski?
Z Mistrzostw Polski, z Pucharów Polski, z różnych imprez, turniejów, naprawdę nigdy ich nie liczyłam.
Masz taką półkę w domu i one są wystawione? Odkurzasz je raz w tygodniu?
Nie, nie.
Nie.
Już dawno gdzieś tam one są, wiesz, upakowane w jakiś puchar. Nie zaglądam. Mam gdzieś pochowane też swoje dyplomy z różnych mistrzostw, ale też niespecjalnie do nich wracam.
Oglądałam relacje, to były Mistrzostwa Polski z Warszawy z 2013 czy 2014 roku. I bardzo zdumiała mnie jedna rzecz, że mistrzostwa w kung fu, bo to w kung fu, tak?
Tak.
To jest taki popis jednej osoby.
Można tak powiedzieć, jeżeli mówimy tutaj o konkurencji Taolu, czyli o formach tradycyjnych. To można porównać, jeżeli ktoś jest bardziej za pan brat z takimi sztukami walki jak karate, do kata, czyli wychodzi zawodnik i prezentuje jakiś układ ruchów składający się z bloków, z ataków, z kopnięć, ze skoków, różne rzeczy tam się dzieją. I to wszystko musi być zrobione w konkretnym stylu, stylu, który uprawia. Trzeba zaprezentować dynamikę, trzeba zaprezentować siłę, zrozumienie tej techniki. To nie jest takie machanie rękami, nogami bez sensu, tylko to ma swoje zastosowania bojowe. I to wszystko trzeba pokazać podczas zawodów.
No, absolutne skupienie na twojej twarzy było.
Tak?
Ile to trwa?
To zależy od tego, jak długa jest forma. Mniej więcej między 1,5 do 3 minut trwają takie formy. I zawsze ktoś, kto nie rozumie do końca, czym są sztuki walki i jak się trzeba do tych form przygotowywać, to mówi, aha, wychodzicie, robicie tam kilka ruchów i schodzicie, co w tym takiego dziwnego i zaskakującego. A naprawdę trzeba dobrze wydolnościowo się przygotować, żeby coś takiego zaprezentować na poziomie właśnie mistrzowskim. To jest naprawdę ciężka praca, jeżeli ktoś to trenuje i kiedykolwiek startował, to rozumie doskonale, o czym mówię.
Bo co jest oceniane? Bo jak patrzyłam na twój układ dłoni, to pomyślałam, że to jest tak jak w tańcu hinduskim, gdzie każdy gest, każde zagięcie palca ma znaczenie.
W sztukach walki tak, dlatego że tradycyjne sztuki walki opierają się na treningu bez rękawic, bez ochraniaczy, czyli można to bardziej porównać do systemów bojowych, jak na przykład Krav Maga.
Oczywiście nie trenujemy tego bez żadnych ochraniaczy, natomiast jeżeli są zawody, to występujemy w strojach tradycyjnych i wtedy ustawienie dłoni, przechwyty, czy nawet użycie dwóch palców, żeby zaatakować oczy, jak najbardziej jest dozwolone. Natomiast oczywiście tak nie trenujemy. To też jest forma skupienia i treningu, żeby się wyłączyć z tego, co się dzieje dookoła, tylko skupić się na sobie, na tym, co się robi, bo de facto, kiedy wychodzi się na matę, na dywan, wtedy myślisz o walce. Tak? Ja przynajmniej tak miałam. Ja zawsze myślałam o dużej miny.
A to nie jest walka samego ze sobą?
W jakimś sensie tak, natomiast żeby wykonać te techniki, ja muszę sobie wyobrażać, co one mają, czym one mają zaskutkować. Więc to nie jest sam tylko i czysty, ładny ruch, ale też no jest za tym pewnego rodzaju filozofia.
Czyli jak zadajesz teoretycznie cios śmiertelny, to wyobrażasz sobie leżące ciało?
Nie, aż tak może nie. Aż tak może nie. I też, żeby zrozumieć troszeczkę lepiej, czym jest taka forma w tradycyjnych sztukach walki. Tak jak powiedziałam, jest to układ, to nie jest scenariusz walki. To jest układ składający się z kilku różnych technik. One są zdecydowanie krótsze zazwyczaj, jeśli są trenowane na tarczach, na workach, w zastosowaniu z partnerem, to one są krótsze, natomiast ten cały układ faktycznie zajmuje kilka minut.
To teraz cię zapytam coś, co może, o coś, co pomoże nam zrozumieć, bo co oprócz sprawności, czym oprócz sprawności uwiodły cię sztuki walki?
No właśnie tymi zastosowaniami bojowymi. Ja jestem taką osobą, która najbardziej się cieszy i najwięcej frajdy ma, kiedy robimy aplikację tych rzeczy, które ty oglądałaś, tak, kiedy szukałaś materiałów na mój temat. To mnie najbardziej interesują te aplikacje, nie same wykonywanie form, które lubię robić, bo tak jak powiedziałam, kondycyjnie i sprawnościowo to jest coś, co rozwija naprawdę fantastycznie i polecam każdemu spróbować kiedyś. Plus jeszcze do tego dochodzi kontrola broni białej, czyli kij, szabla, włócznia, różne rzeczy. Natomiast te zastosowania to jest chyba coś, co lubię najbardziej.
A z czym lubisz najbardziej ćwiczyć jeszcze?
Partnerem.
Czyli z mężem.
Dlatego mówię, w zastosowaniach wtedy faktycznie zakładamy czy piąstkówki, czy nałokietniki, żeby się po prostu nie pouszkadzać.
Zapytała, powiedziałam z mężem, bo twoim mężem jest Piotr Kowalik.
My nie ćwiczę, wiesz, z rodziną się ciężko ćwiczy.
Nie? Jeden z najbardziej utytułowanych zawodników polskiego kung fu, mistrz świata z 2010 roku, a w 2006 amerykańska federacja Wushu wybrała go najlepszym zawodnikiem.
Ciężko się dogadać. Zgadza się. Kłosz. Mhm. Tak. Wtedy się jeszcze nie znaliśmy, więc więcej na ten temat ci nie powiem, jak było tam na zawodach, ale o ile dobrze pamiętam, była tam taka historia, że Piotr, jadąc na zawody, zostawił swój strój startowy w bagażniku taksówki i wysiadł z tej taksówki, taksówkarz odjechał i on w mgnieniu oka zdał sobie sprawę, że musi tą taksówkę dogonić, ponieważ za chwilę będzie startował na zawodach, więc Przez...
I dogonił tą taksówkę?
Tak, dogonił pana taksówkarza, powiedział, że w życiu takiego rekordu sprinterskiego nie zrobił, jak właśnie wtedy.
A jak się poznaliście?
Poznaliśmy się, kiedy mieliśmy wyjazd kadry narodowej wushu do Chin właśnie na Mistrzostwa Świata w 2010 roku. My się gdzieś kojarzyliśmy z zawodów w Warszawie, z różnych turniejów, natomiast nigdy się nie poznaliśmy. Poznaliśmy się dopiero na wspólnym wyjeździe na kadrę. To był już któryś z kolei wyjazd Piotra. Mój to był pierwszy. No i stwierdziłam, że okej, no muszę się do kogoś przysiąść, muszę z kimś porozmawiać. Nie znam tych ludzi, byłam tam pierwszy raz, trochę taka, wiesz, nowa, świeża, żółtodziób. No i stwierdziłam, że muszę kogoś poznać. Okazało się, że Piotr trochę mówi po chińsku, bo wyjeżdżał wielokrotnie do Chin i tam trenował, i tam się też uczył. No i stwierdziłam, że to będzie dobry pomysł, żeby ktoś, kto po chińsku jeszcze tam troszeczkę rozmawia, żeby się z nim zaprzyjaźnić, ponieważ to ułatwi mi pobyt też podczas i zawodów, i gdzieś tam jak będziemy zwiedzać cokolwiek w Chinach. Także tak się poznaliśmy.
Dziś prowadzicie wspólnie szkołę sztuk walki. Kto rządzi?
W kung fu, w sztukach walki rządzi Piotr. W treningu siłowym w klubie rządzę ja. Także mamy podział ról.
W szkole? A kto jest szefem szkoły?
Wiesz co? Myślę, że można powiedzieć, że we dwójkę szefujemy. Każdy ma po prostu swoją działkę, swoją salę, swoje królestwo. I jeżeli ja wchodzę na salę do kung fu, to ja jestem ta druga, tak? Że jestem piętro niżej, jeśli chodzi o hierarchię. Jak on wchodzi na salę do ketli, no to ja jestem tą najważniejszą osobą. Także się dzielimy.
A rywalizacja jest między wami? Czy dopingujecie się?
Nie, rywalizacji nie ma i bardzo się dopingujemy, co sobie osobiście no, mega cenię. Także nie ma jakiejś zazdrości w żadną stronę. Jest naprawdę dopingowanie. Jeżeli on wykonuje coś w związku ze sztukami walki, czy startuje, czy próbuje się rozwijać w tym kierunku, to ja go jak najbardziej dopinguję i jestem super dumna i to działa w drugą stronę.
人生颠颠倒倒，境界更高。拳风风风骚骚，拎尽风骚。尽情大醉，最是最好。借酒挥洒我自豪，行侠济世永不靠刀。人生丑丑好好，不见更好。是非颠颠倒倒，有谁知道？是邪是正，有坏有好，最终方知有或无，无谓清醒得太早。莫笑我醉心一醉何妨，狂也方八千秋寒光。
莫笑我最終真我未忘，让我笑着对闯万重浪。人生三分清醒，开阔天高，留低七分颠倒，有何不好？又摇又跌，却未跌倒，醉酒方知我路途，行侠济世永不愁到。嚟，我哋飲勝啊！押韻馬步送日送，走過三杯成到在空。拳打腳踢南北西東，打完老虎我變得成龍。 <laughs> 面龍二係我颱風，四大皆空係真英雄啊！
A czy któryś z was myśli o powrocie na zawody?
Wiesz co, w pewnym momencie ja nigdy jakoś specjalnie takim zawodnikiem z charakteru nie byłam. Tak jak wcześniej sobie chwilkę rozmawiałyśmy, mówiłam Ci, że na zawody tak naprawdę wypchnęli mnie moi trenerzy, bo stwierdzili, że może coś z tego się urodzi ciekawego, więc oni mnie wypchnęli. Dostałam powołanie do kadry i tak się cała przygoda zaczęła. Natomiast to nigdy nie była jakaś moja specjalnie decyzja. Natomiast zgodziłam się na to ze względu na to, żeby właśnie powalczyć ze swoimi słabościami, ze swoimi jakimiś demonami i taką nieśmiałością. Stwierdziłam, że to jest dobry pomysł. I tak to się u mnie zaczęło. Więc ja za tym powrotem do bycia zawodnikiem jakoś specjalnie nie tęsknię. Moim celem życiowym jest trenować i sztuki walki, i dźwigać ciężary do późnej starości, żeby się czuć po prostu fajnie, dobrze ze sobą, a przede wszystkim niezależna.
Żeby już zakończyć ten temat sztuk walki, bo zaczęłaś dosyć późno, mając 25 lat i natychmiast prawie. Jak to jest możliwe? Ty myślałaś od kołyski chyba o tym i kodowałaś w sobie te ruchy?
Tak, to fakt. To fakt, że ja myślałam już od dziecka o tym, że ja chcę trenować sztuki walki. Ja wiedziałam doskonale, że to ma być kung fu. Ponieważ jako kilkuletnia dziewczynka, wtedy w tamtych czasach, w latach 80. bardzo modne było kino azjatyckie, więc i Wejście Smoka, i Jackie Chan, i w ogóle całe to azjatyckie kino było naprawdę cały czas wałkowane. Moja mama dodatkowo pracowała jako kasjerka w kinie, więc ja sobie na różne seanse tam, wiesz, chodziłam, siadałam na schodach i się naoglądałam tych rzeczy. VHS oczywiście też w domu był, więc no tutaj Krwawy Sport i Rocky Balboa, więc wszystkie te rzeczy cały czas mówię, wałkowałam na okrągło i chyba w tym też troszeczkę dorastałam, więc miałam takie poczucie, że ja chcę trenować sztuki walki. I to było marzenie od dzieciństwa, którego nie byłam w stanie zrealizować wcześniej, ze względu na też kondycję finansową moich rodziców i na brak trochę możliwości. Kiedy miałam 25 lat, stwierdziłam, że okej, To jest ten czas, kiedy naprawdę chcę to zrealizować. Skoro to tak długo ze mną zostało, to znaczy, że najwyższa pora coś z tym zrobić. I stwierdziłam, że okej, poszukam takiego klubu. Wówczas pracowałam w moim rodzinnym mieście w radio, gdzie mój kolega redakcyjny od sportu podpowiedział mi, gdzie powinnam sobie pójść i sprawdzić, czy się odnajdę w sztukach walki. Tak też się stało i po pierwszym treningu uznałam, że to jest to, że to jest moje miejsce, ja chcę tu zostać i chcę to robić. Więc dopiero mając 25 lat zaczęłam trening sztuk walki. Ponieważ byłam tak zaangażowana, że przychodziłam najwcześniej, najpóźniej wychodziłam i tak naprawdę cały czas trenowałam. No to to potem przyniosło rezultaty i zaowocowało tym, że pojechałam na pierwsze zawody, drugie zawody, no i w końcu powołanie do kadry.
Co powiesz, jak słucham tego, to myślę pasja, najważniejsza rzecz w życiu.
Zdecydowanie tak.
Ale co sprawiło, że oddałaś część sympatii teraz treningowi siłowemu? Bo jesteś, poczekaj, ja skończę, jedyną w Polsce, tak? Seniorką Strong First, a w Polsce w ogóle są dwie tylko takie osoby.
Są dwie osoby. Jest Dariusz Waluśki, to jest człowiek ze świata Krav Magi. I jestem ja, jedyna kobieta i druga osoba o takim tytule.
Co to znaczy? Co ten tytuł ci daje?
Jeśli chodzi o Szkołę Siły Pawła Zazulina Strong First, to poza tym, że mamy fantastyczną kadrę instruktorską i na różnych poziomach, to jeszcze jest taka grupa szkoleniowców, nauczycieli siły, która nazywa się Teachers of Strength. I wśród nich są team liderzy, seniorzy i masterzy. Więc ja jestem w tej grupie już nie jako taki, powiedzmy, zwykły instruktor, szeregowy instruktor, tylko już jako nauczyciel siły, a w związku z tym daje mi to to, że jadąc na certyfikację instruktorską uczę instruktorów.
Jak patrzę, w jakim tempie rozwijasz swoją karierę, to zapytam, kiedy będzie master.
Tego to nie wiem. Tego nie wiem, dlatego że nie ma takich, wiesz, specjalnych wytycznych, które trzeba spełnić, żeby zostać masterem. W świecie Strong First, w tej szkole, w tej organizacji jest trochę jak w sztukach walki, co mnie osobiście bardzo urzekło na samym początku, że na pewne rzeczy trzeba sobie zasłużyć, zapracować i to nie jest tak, że ja przychodzę, mówię, ja chcę, jakie mam spełnić wytyczne i dostaję, tylko też troszeczkę ta grupa nauczycieli musi mnie dostrzec, zobaczyć, co sobą reprezentuję, jakim jestem nauczycielem, jak się staram, jak pracuję z ludźmi, jak im pomagam, jaki mam do nich stosunek i wtedy oni decydują, czy chcą mnie w swojej grupie piętro wyżej, czy nie. Więc tak to jest.
Ale to zejdźmy teraz te dwa piętra niżej, bo ty zdecydowałaś się pomagać ludziom, którzy sport, którzy trening odłożyli na późniejszy czas. Nie?
Dokładnie tak. Ja co prawda przez wiele lat trenowałam dzieciaki i też bardzo lubiłam to robić, ale teraz aktualnie trenuję przede wszystkim dorosłych i przede wszystkim jest to właśnie trening siłowy i trening mobilności.
Widziałam, jak dźwigasz, to ketle się nazywa?
Tak jest.
I tam na tym jednym ketlu było napisane 68 kilogramów.
Tak. Ketle mają różne wagi.
A to jest góra,
Są jeszcze cięższe ketle, natomiast które podnoszę, ale bardziej jeśli chcę progresować na ciężarze w ćwiczeniu, które widziałaś na wideo, jest to martwy ciąg, jest to deadlift, to już wybieram wtedy sztangę.
które podnosisz?
Więc przeskakuję sobie, ponieważ w pewnym momencie zaczyna się kończyć gabaryt ketla i już łatwiej jest wejść na sztangę.
Dobrze. Przychodzi do ciebie... Przychodzi do ciebie pan z brzuszkiem i patrzy, śliczna blondynka, która w jednej ręce ma ketla ważącego 40 kilogramów, w drugiej 40, a on podnosi po 5 kilogramów.
Wiesz co, powiem Ci, że nie ma na razie takich panów, którzy podnoszą po 5 kg. Ja im 5 kg nie daję, daję im trochę więcej. Ponieważ czasami
Ale nie przeżywają szoku? Nie.
przeżywają szok. Jeśli chodzi o mnie, to może nie aż tak, bo sobie zdaję sprawę z tego, że jestem instruktorem, więc coś tam wiem i coś dźwigam. Natomiast przeżywają szok, kiedy wchodzą na przykład na grupę moją i tam są kobiety, takie jak ty, młodsze, starsze, bardziej otyłe, mniej otyłe, przeróżne sylwetki.
Ile dajesz im na sztangę?
One akurat trenują ketlami, ale wtedy niektórzy panowie przeżywają szok, że filigranowa kobieta dźwiga takie ciężary, a on musi zacząć trochę niżej. I nie jest to ze względu na to, że ja jestem złośliwa i chcę coś komuś dowodzić, tylko po prostu te dziewczyny dźwigają już kilka lat i są do tego świetnie przygotowane, natomiast ktoś, kto wchodzi na grupę, musi przejść tą samą drogę, którą one przechodziły.
Jak przekonujesz osoby, które przyszły i mówią, ja trenowałam tylko jogę, calisthenics i chciałabym spróbować teraz takiego treningu siłowego?
Pytam się je wtedy, czy robią zakupy, czy noszą walizki, czy na przykład dźwigają dzieciaki, które muszą wyjąć z samochodu, wsadzić do samochodu i coś porobić.
Czasem na prostych nogach.
Dźwigamy cały czas, więc uważam, że powinniśmy umieć to robić prawidłowo i wiedzieć, jak się nie pouszkadzać, bo często jest tak, że nie zwracamy na pewne rzeczy uwagi i potem tu mnie łupie, tam mnie łupie, tu jest kontuzja, ból pleców, więc po co sobie takie wątpliwe przyjemności fundować, kiedy można się tego nauczyć? Bo tak naprawdę siła jest umiejętnością i jej się da nauczyć. To nie jest coś, z czym się człowiek rodzi. Jasne, są osoby, które są predestynowane do tego, żeby dźwigać ciężko, Natomiast każdy z nas dźwiga. Teraz wyobraź sobie astronautów, których wyrzuciliśmy w kosmos i oni wracają bez treningu oporowego, który powiedzmy można też potraktować poprzez grawitację, tak? Chodząc po ziemi, cały czas coś dźwigamy, nosimy, przenosimy, nawet swój ciężar ciała. I oni, kiedy tego nie mają, wracają, ich tak jakby sprawność i też masa mięśniowa absolutnie się zmienia, jest gorzej. Dlatego robią ćwiczenia też w kosmosie.
Ty przeprowadzasz również treningi medyczne.
Tak, trening
Co to znaczy?
medyczny jest takim pomostem pomiędzy tym, co robi fizjoterapeuta, kiedy robi terapię z pacjentem, a tym, co później jest rozumiane jako trening. Ten trening medyczny to jest tak jakby pomoc dla osób po terapii manualnej, czy po operacji, czy po kontuzji, wrócić do pełnej sprawności. Czyli to jest to, co zazwyczaj zaniedbujemy, bo jest manualna terapia zrobiona, kazali mi się nie ruszać, nic nie robić, nie dotykać, no i tak sobie trwamy w tym bezruchu i wtedy zaczynają się problemy, bo chcemy później wrócić, nie wiem, schudnąć, wrócić do swojego sportu i zaczynają się problemy, z którymi nie wiemy, jak sobie poradzić. I po to jest trener medyczny, żeby łatwiej przeprowadzić taką osobę po terapii, od terapii do treningu i do sprawności, czyli wypełnić tą lukę.
Zadam banalne pytanie teraz. Co daje ruch? Co daje taki trening siłowy nam w życiu?
Poza tym, że siłę, to dużo pewności siebie, sprawność i to, co mi daje trening siłowy, to też poczucie niezależności. Ja bardzo często o tym mówię, że kiedy będę miała już, będę w podeszłym wieku, będę coraz starsza, to to, co chcę zachować na bardzo, bardzo długo, to właśnie poczucie mojej niezależności, że ja sama sobie jestem w stanie coś zrobić. Przynieść zakupy, przesunąć stolik, cokolwiek, tak? Więc nie będę potrzebowała.
Boisz się takiej zależności?
Tak, to poczucie niezależności daje mi się.
Andżelika, ja przeczytam Ci jedno zdanie, które opisałam z Twojej strony. Sztanga podobnie jak ketle, jak już złapiesz, to nie puścisz, bo daje Ci tyle frajdy i benefitów dla ciała, że chcesz ją dźwigać cały czas.
Tak.
Kiedy poczujesz swoją siłę, to chcesz ją rozwijać.
Dokładnie tak to działa. I uwierz mi, że to jest niesamowite, obserwuję to od lat, kiedy przychodzą ludzie właśnie na ketle, czy na sztangę, na trening siłowy i jak poczują ten smak siły, mam na myśli to, jak oni się czują z tym, kiedy dźwignęli coś, co jeszcze jakiś czas temu było dla nich niewyobrażalne, jak zmienia się ich podejście i psychika. I bardzo często w tym momencie przestają myśleć o tym, żeby schudnąć, zbudować, wiesz, fantastyczne ciało na plaży, tylko właśnie chcą dźwigać, chcą być silni, chcą być sprawni, zdrowi, bo to im zaczyna imponować bardziej.
A Ty jesteś też od tego, żeby powiedzieć, gdzie jest granica?
Zdecydowanie tak. Ja jestem od tego na treningu, żeby moim podopiecznym powiedzieć, kiedy powinni trochę przycisnąć, bo uskuteczniają małą bumelkę i wiem, że stać ich na więcej, ale robię to zawsze w takim poczuciu dla nich bezpieczeństwa, więc muszę być pewna, że oni faktycznie są na to gotowi też mentalnie. I czasami niektórych muszę stopować i powiedzieć, że nie, nie, dzisiaj nie dotykamy, dzisiaj nie dźwigamy i da się, często używam takiego zdania na zajęciach, na mniejszym odważniku też się da trenować i też to może być bardzo dobry trening. Więc te moje zaawansowane grupy raz na jakiś czas muszę troszeczkę stopować.
Powiedz mi, co ciebie napędza?
Ludzie. Wydaje mi się, że ludzie. Do mojego własnego treningu napędza mnie siła i właśnie to poczucie sprawności i niezależności. Natomiast bardzo dużo radości, satysfakcji i pasji czerpię z pomagania innym i z obserwowania ich przemiany. To jest super frajda dla mnie, jak widzę, jak ich potencjał rośnie i widzę, jak im to pomaga w życiu, że ktoś, kto wcześniej, mam takiego właśnie podopiecznego, który wcześniej miał problem z chodzeniem, nie za bardzo mógł spędzać fajnie czas z rodziną na rowerach czy na spacerach, bo cierpiał na bóle pleców. Natomiast w tym momencie wyjeżdża z całą rodziną na tydzień na rowery i po prostu mają świetny fan z tego, więc to są takie dla mnie najcenniejsze rzeczy, które wyciągam od tych ludzi, tą energię, którą też oni mi dają. Znamy się z niektórymi już tyle lat, bo trenują ze mną 3 razy w tygodniu przez 8 lat, więc to o czymś świadczy, że jeszcze im się nie znudziło, jeszcze nie mają mnie dość, ani ja ich. Więc myślę, że to nas napędza wzajemnie.
Słuchaj, a masz taki dzień, że się rano budzisz, przeciągasz i mówisz, dzisiaj nie trenuję.
Oczywiście, że tak. Jestem człowiekiem, ja nie jestem robocopem. Każdy ma taki dzień. Dzisiaj nie trenuję, coś mogę się poruszać, nie muszę koniecznie dźwigać. Dzisiaj nie trenuję, robię sobie dzień lenia i to też jest okej. Także
No bomba. No to ja bym tym chciała skończyć rozmowę. <laughs> Dziękuję ci bardzo.
dziękuję.
Ile mamy?